Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, wow.
Cześć wszystkim w kolejnym odcinku naszego programu w Pyrzyckim Domu Kultury Zajawka na Maxa. Dzisiejszym moim gościem będzie Maja Harmaciej.
Dzień dobry.
Zainteresowaniem naszego dzisiejszego gościa jest muzyka. Potrafi grać na wielu instrumentach, sama komponuje i śpiewa. Maja, czy możesz nam powiedzieć, jak zaczęła się twoja przygoda z muzyką?
Kiedy jeszcze chodziłam do przedszkola, przyszli do niego nauczyciele ze szkoły muzycznej i zaczęli opowiadać nam o instrumentach. Wtedy sobie pomyślałam, że może być to coś ciekawego.
Czy uczęszczałaś do szkoły muzycznej lub dalej uczęszczasz?
Tak, przez osiem lat jestem absolwentką Pyrzyckiej Szkoły Muzycznej.
Czy możesz nam coś opowiedzieć o ukulele, bo to nie jest tak bardzo spotykany instrument jak gitara na przykład.
Ukulele jest instrumentem strunowym szarpanym. Jego powstanie wiąże się z przybyciem imigrantów portugalskich na Hawaje, dlatego też ma podobne brzmienie do tamtych instrumentów. Dosłownie jego nazwa oznacza skaczącą pchłę.
Maja, na jakich instrumentach potrafisz grać?
Od dziewięciu lat uczę się gry na pianinie, od trzech na ukulele, a od dwóch na gitarze.
Czy możesz zagrać nam na ukulele?
Pewnie. Zagram fragment piosenki pod tytułem Grosza daj Wiedźminowi. Tę balladę wam śpiewa skromny bard, co z Geraltem z Rivii wyruszył na szlak. Diaboła spotkał tam, co szukał z nim zwady, z elfów chówcami urządzał biesiady. Pochwycili mnie podstępem, no bo jak, zniszczyli mi lutnię, skopali jak psa. Ciała nasze dźgał ten rogaty stwór, zapłakał nasz Wiedźmin. Dosyć mam już, grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, wow. Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij. Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, wow. Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij.
Zaprezentowałaś nam, co potrafisz na ukulele, przyniosłeś też ze sobą gitarę, a może zagrasz na pianinie?
Na, zagram na pianinie piosenkę z ostatnio bardzo popularnego mema.
No i ostatnie moje pytanie, czy masz jakieś rady dla początkujących?
Myślę, że ktoś, kto zaczyna swoją przygodę, może się y, szybko zniechęcić, dlatego wszystko powoli, nie ma co się spieszyć, to przyjdzie z czasem.
Dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca. Zapraszamy do lajkowania i komentowania naszych filmów na Facebooku, na naszym kanale na YouTubie Pyrzycki Dom Kultury Official. No i zapraszamy za tydzień.